Do którego doszło na trasie do zakopanego? Na tej ulicy kilka razy dziennie dochodzi do kolizji samochodowych. Dziś, poza wzmożonym jak zwykle ruchem, przyczyną kraksy mogła być gołoleć. Ojej, mój łeb. Piłeś? Nie. To ręce ci. Jezuś, odstał chłopie te wina. Ale łapy ci się trzęsą. Pawolonik? Dafałek pił? No trochę pił, bo łapy mu no, się to trzęsą. Zakary, powolonik piątkę, mu lej. Ja dam mu piąteczkę. Pawolonik już leci. Nie, nie, ja nie chcę, ja nie chcę, nie chcę. Ty, akumulator jest na handel. Tak? Nie wiem, nie wiem. Przyspiesz, bo dostał. Ałała. Dzień Nie zawiązuj mnie. Kamerzysta, zrób na jego mukasynę. A mi kurwa ścisnąłeś łeb, aż mi farba oczami poszła. No i tu jeszcze troszeczkę Pawoloniku, tak, 3 minigramy, jeszcze ci troszeczkę damy. Gościu, masz minutę, włączam stoper, czas start. No, bo już slip time po ciebie jedzie. Dzień dobry, gdzie jestem pan od Powolonu? Tam leży. Jak się pan czuje? Oj, słabo, słabo. Sprawdźmy, sprawdźmy. proszę. Rysiu, daj mu jeszcze Powolonik. Dobra, 5-5 ml mu dałem. Usztywni go ołała Owała! przestańcie! Ała! Jezus Maria, co oni robią z tymi ludźmi, ta służba zdrowia... Co go tu noszę? przypilnę te drzwi, idziemy. Ałała, ała. ja się nigdzie nie ruszam! Ja nie chcę do kostnicy! Cicho! Ałała! Ałała, ała. ała, ała. moja noga! Cicho! Panowie, tak nie może. Proszę, pomóc troszeczkę. Niech mi ktoś pomoże, mordercy z pogotowia! O Jezus, nie składajcie mi rąk, ja idę do kościoła! Cześć, też Spokojnie! Oddajcie no mojej żonie moje makalony! Może oddamy, oddamy. Jezus! Oni uczu! Oooooooooo! o, panowie nie zabijajcie, tylko nie pomo... A Nie, nie, tylko nie pomo... igła! Cholera! Pawulon się skończył. Halo, nie jest doktor Queen? Pani doktor, Pawulon się skończył. No, Pawulon już jest. To nowy, przecież nie wolno tego podawać. Myślicie, że ja nie oglądam telewizji? Słuchaj, SPR, dalej mam tysiąc za skórę, kurwa, nie mam czasu. Są tu gada, go tu kurwa a Pawulon z Ale tego nie wolno robić. Nie wolno, ja was zgoszę, zobaczycie! Ja was wszystkich tutaj zgoszę, co wy jesteście, że, co wy podajecie! Spierdalaj stary Małpiszonie Dobra, jedziemy do domu.